Matura 2023, zadanie 33. Trójkąty prostokątne T1 i T2 są podobne. Przyprostokątne trójkąta T1 mają długości 5 i 12. Przeciwprostokątna trójkąta T2 ma długość 26. Oblicz pole trójkąta T2. Czyli mamy dwa trójkąty prostokątne, mają tu kąt prosty i przyprostokątne tego T1 mają wymiary 5, 12, a przeciwprostokątna tego drugiego trójkąta ma długość 26. Przeciwprostokątna, czyli naprzeciwko kąta prostego. Mamy obliczyć pole tego większego trójkąta. I z twierdzenia Pitagorasa obliczymy ten trzeci bok. 5 do kwadratu, a kwadrat plus b kwadrat to jest c kwadrat. 5 do kwadratu plus 12 do kwadratu to jest x do kwadratu. Czyli 5 do kwadratu 25, 12 do kwadratu 144. Obliczam. To jest 169, to jest x kwadrat, czyli x wyciągam pierwiastek ze 169, to jest 13. Czyli tu jest 13. Czyli wymiary tego trójkąta mniejszego są 5, 12, 13. Tego większego przeciwprostokąta jest 26. Czyli ten większy trójkąt jest w skali, gdzie ten współczynnik wynosi 2. Dwa razy powiększone są wszystkie wymiary, więc mogę obliczyć, ile wynoszą przyprostokątne. 5 razy 2, 10, 12 razy 2, 24. I mogę obliczyć pole tego trójkąta. Pole. Podstawa razy wysokość dzielone przez 2. 24 razy 10, czy 10 razy 24 przez 2 to jest 120.